pięćset plus z każdym kolejnym rokiem przynosi coraz więcej obostrzeń. Od pierwszego stycznia nad tysiącami Polaków zawisło widmo utraty świadczenia. W końcu oficjalne stanowisko w kontrowersyjnej sprawie zajęło właściwe ministerstwo. pięćset plus stał się dla milionów Polaków świadczeniem, które w wymiernym stopniu pozwoliło im na godne wychowywanie swoich dzieci. Ta sytuacja lada dzień może się zmienić, gdyż wielu Polaków zagrożonych jest odebraniem świadczenia. Pomimo sprzeczności występujących na linii Ministerstwo Pracy-sądy, urzędnicy pozostają nieugięci. Teraz wiadomo już, że informacje o utracie świadczeń nie były tylko plotkami. Polacy masowo utracą pięćset plus. Ministerstwo Pracy zabiera głos. Wydaje się, że osoby samotnie wychowujące dzieci powinny być ze strony państwa otoczone największym parasolem ochronnym. Wychowywanie potomstwa w pojedynkę najczęściej nie jest dobrowolną decyzją, dlatego też samotni rodzice potrzebują często wymiernej pomocy. Jednak rzeczywistość jest zdecydowanie bardziej brutalna. Wszystko zaczęło się w Ministerstwie Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, gdzie wzięto pod lupę sytuację osób korzystających ze świadczenia, które są samotnymi rodzicami. Okazało się wówczas, że wiele z nich ukrywało przed urzędnikami przebywanie w nieformalnych związkach, przez co podawały w deklaracjach zaniżone dochody, w porównaniu do stanu faktycznego. Dlatego też gabinet Elżbiety Rafalskiej przesłał do gmin odpowiednie wytyczne. Zabroniono w nich wypłacania pięćset plus osobom, które nie mają zarządzonych alimentów. Dotyczyło to wstrzymania świadczeń zarówno na pierwsze, jak i każde kolejne dziecko. Wydawało się, że przełom w tej sprawie przyniósł jeden z głośniejszych wyroków sądu w zeszłym roku.
Jednak do głosu doszło Ministerstwo Pracy, które bardzo zdecydowanie przedstawiło całą sytuację. Pod koniec zeszłego roku, jedna z samotnych matek, która utraciła świadczenie, postanowiła iść z całą sprawą do sądu. W S A W Warszawie przyznał, że wypłaty zostały wstrzymane niesłusznie. O ile wymóg sądowych alimentów można zrozumieć przy wypłacie pieniędzy na pierwsze dziecko, gdzie mają znaczenie dochody rodziny, o tyle przy drugim i kolejnym dziecku dodatkowe kryterium związane z alimentami nie ma prawa obowiązywać, orzekł wówczas Wojewódzki Sąd Administracyjny. Nic z takiego wyroku nie robi sobie jednak Ministerstwo Pracy, które nie pozostawiło samotnym rodzicom złudzeń. Stwierdzono bowiem, że wyrok dotyczy wyłącznie tej jednej sprawy i nie zmienia generalnego wymogu dotyczącego posiadania decyzji o przyznaniu alimentów. W praktyce oznacza to, że kolejni samotni rodzice będą musieli pogodzić się z utratą świadczeń, bądź wybrać drogę sądowej batalii.